Bieżący tydzień był dla jednego z naszych klientów, ale też dla nas dość ważny, bo podpisaliśmy dość stosunkowo ważny dokument, który pojawia się w procesie transakcyjnym. Ten dokument nazywa się list intencyjny. W dzisiejszym nagraniu chciałem Państwu przybliżyć to, czym jest list intencyjny, jakie inne typy dokumentów występują, które mogą go zastąpić, po co on w ogóle jest, jaką ma moc, czemu służy. Nazywam się Tomasz Jakowiecki, jestem założycielem firmy doradczej Red Herring, w której pomagamy przedsiębiorcom w dobrej sprzedaży ich biznesu. I ważnym etapem, ważnym elementem, takim punktem zwrotnym, kamieniem milowym w trakcie transakcji jest podpisanie czegoś, co się nazywa list intencyjny. List intencyjny to jest dokument, który to jest pewnego rodzaju umowa, która jest zawierana pomiędzy kupującym a sprzedającym. Czyli minęło wiele miesięcy, podczas których poszukiwaliśmy potencjalnych nabywców, prezentowaliśmy im firmę. Ci kupujący, ci potencjalni nabywcy złożyli nam wstępne oferty nabycia przedsiębiorstwa naszego klienta i z jednym z nich decydujemy się iść dalej, czyli jesteśmy usatysfakcjonowani z warunków, które udało nam się wynegocjować i uzyskać. W tym przypadku transakcja akurat opiewa, bo ona cały czas trwa i mam nadzieję, że się sfinalizuje w ciągu kilku miesięcy na kilkadziesiąt milionów złotych. I jest taki moment w transakcji, kiedy chcielibyśmy podsumować dotychczasowe ustalenia z kupującym, tak żeby ustalić, jaka będzie kwota transakcji, jaka będzie cena za udziały, jaka będzie struktura transakcji, co strony do tej pory ustaliły, jaki będzie dalszy harmonogram działań. Zobowiązujemy się też jako sprzedający przedsiębiorstwo do tego, że nie będziemy rozmawiali z innymi potencjalnymi nabywcami, czyli będziemy w tak zwanym okresie wyłączności, kiedy to kupujący będzie wydawał pieniądze i ma wyłączność na to, na zakup naszego przedsiębiorstwa, co nie znaczy, że się nie możemy wycofać. Zwykle możemy się wycofać. Warunek jest taki, że nie możemy spiskować, negocjować, rozmawiać, zachęcać innych kupujących do tego, żeby złożyli ofertę w momencie, jak podpiszemy ten list intencyjny. My ten list intencyjny podpisaliśmy w czwartek, w bieżącym tygodniu i od czwartku obowiązuje nas cisza w eterze. Nie powinniśmy i nie będziemy rozmawiać z innymi kupującymi, nawet gdyby się okazało, że któryś z tych kupujących, z którym byliśmy w rozmowach, obudzi się nagle i przyjdzie i złoży nam ofertę i powie, ale jestem bardzo, bardzo zainteresowany zakupem tego przedsiębiorstwa, to nie możemy tego robić, bo mamy tam po prostu wpisaną karę umowną w przypadku, gdyby się okazało, że tę wyłączność złamaliśmy. Inną ważną częścią tego dokumentu jest taka klauzula dotycząca poufności. Mimo tego, że bardzo często wcześniej, czy w zasadzie zawsze podpisaliśmy już silną umowę o poufności, czyli NDA, o którym mówię na innym nagraniu, to niemal zawsze taki list intencyjny zawiera w sobie tę część dotyczącą poufności, żeby jeszcze bardziej wzmocnić sytuację sprzedającego, jego pozycję. I ustalamy tam też harmonogram. W tym akurat przypadku ustaliliśmy, że due diligence będzie trwało w odpowiednich datach, w odpowiednich terminach. Po zakończeniu due diligence, czyli audytu, który dokonuje kupujący, on potwierdzi nam te warunki, które ustaliliśmy i spisaliśmy teraz i przejdziemy do negocjacji prawnych. Ustaliliśmy również, która ze stron, czy to kupujący, czy to sprzedający, przedstawi pierwszy projekt umowy sprzedaży udziałów. I list intencyjny zawiera pewną bardzo ważną cechę. On jest praktycznie niewiążący. To jest oczywiście ważne, należy o tym pamiętać. On jest wiążący tylko w części poufność i w części wyłączność. Pozostałe ustalenia mają charakter porządkowy. One, co nie znaczy, że nie mają mocy, bo to kupujący nie jest w stanie nam na etapie, jeśli jeszcze nie zobaczył firmy, nie dokonał tego audytu, tego due diligence, nie jest w stanie nam obiecać, że zapłaci nam konkretną kwotę na konkretnych warunkach, bo może się po prostu okazać, że on czegoś nie przewidział. Może się okazać, że nie opowiedzieliśmy mu o czymś, co dla niego jest bardzo ważne, mamy po prostu trupa w szafie, albo wprowadziliśmy go w błąd, albo nawet nie wiedzieliśmy o pewnych faktach, które mogą przeszkadzać w tego typu transakcji. Dlatego te części, te parametry, cena, struktura transakcji zwykle są niewiążące. Co nie znaczy, że jeśli nie poprowadziliśmy odpowiednio procesu, to kupujący zrobi nam skok na kasę i będzie próbował obniżyć tę cenę. To wcale to nie oznacza. Jeśli umiejętnie poprowadzimy proces, jeśli umiejętnie poprowadzimy negocjacje, zbudujemy relacje, przedstawimy te fakty, które mogą mieć wpływ na cenę, zarówno pozytywny wpływ, jak i negatywny, to raczej nic nie powinno nam grozić. Co się dzieje po liście intencyjnym? Po liście intencyjnym bardzo szybko przechodzimy do kolejnych etapów, czyli do audytu, do due diligence. O tym opowiem na innym nagraniu. W każdym razie list intencyjny to jest bardzo ważny moment w każdej transakcji. Po podpisaniu takiego listu intencyjnego, jeśli dobrze prowadziliśmy wcześniej proces i dobrze poprowadzimy go później, prawdopodobieństwo zawarcia transakcji jest na poziomie 90-95%.
Praktycznie tylko zjawiska takie, nad którymi nie mamy kontroli, jakieś zewnętrzne w gospodarce, mogą nas wytrącić z rytmu transakcyjnego i nie doprowadzić finalnie do transakcji. Tak więc ten tydzień był dobry. Chciałem się z Państwem przy okazji podzielić informacjami, co to jest list intencyjny, jak on działa i po co jest potrzebny. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę.